Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj mam Wam do zaprezentowania mangę. Takashi Murakami i wydawnictwo Kotori znowu to zrobili. Znowu wycisnęli ze mnie odrobinę łez. Tym razem za sprawą tej właśnie mangi. Zerknijmy sobie, jak ona jest wydana, bo mamy tutaj tradycyjnie miękką oprawę z obwolutą, cenę 39,90 na okładce 12+. Taką oto piękną ilustrację. Pod obwolutą tutaj znajduje się jeszcze taki rysuneczek, a na samej okładce mamy motyle. Oto i stopka redakcyjna. Bardzo proszę. No i przejdźmy sobie do samego tytułu. Otóż niepozorny robot z pewnego laboratorium, a później jednostka medyczno-opiekuńcza niczym nie wskazywała, że mogę poczuć do niej jakiś sentyment, czy też jakieś ciepłe emocje. A jednak, bo widzicie, Takashi Murakami to mistrz opowiadania wzruszających, chwytających za serce historii. Tak było w Psie, który strzegł gwiazd i tak samo jest tutaj. Sama opowieść dotyczy oczywiście rozwoju sztucznej inteligencji, w skrócie SI, w zaawansowanym technologicznie świecie przyszłej cywilizacji ludzi na Ziemi. Wraz jednak z rozwojem pojawiają się coraz to większe podziały społeczne, ale również problemy z głodem, edukacją i przede wszystkim obawy o bezpieczeństwo. Szczególnie tutaj zwróćcie uwagę na te hasła. Dwa wypadki przez duże W napędzają fabułę tej mangi. I to tyle w takim ogólnym zarysie, bo resztę odkryjecie sobie oczywiście sami. Tytuł natomiast porusza dość często eksploatowany temat autonomiczności sztucznej inteligencji oraz pojawiania się w niej duszy. O tak, to brzmi poważnie i to jest taki głośny dosyć slogan, ale robi to na swój odmienny, uroczy i wrażliwy sposób. Nie ma tutaj nawiązań do Ghost in the Shell czy innych podobnych, nieco zupełnie inny ton opowieści. O, tutaj mamy też bardzo fajny zabieg, bo w środek mangi wsadzone są, no właśnie tak jak tutaj, kolorowe strony. Natomiast wracając do moich odczuć i samego tytułu, czuć, jak napięcie i smutek narastają, aby dać o sobie znać, a pełną mocą w zakończeniu.
Graficznie, jak widzicie, jest bardzo dobrze. Szalenie dużo szczegółów otoczenia, konstrukcji domów, wieżowców, generalnie miasta, metropolii. Jak to zostało tutaj określone? Wężowiska? Czegoś w tym rodzaju. Ja bardzo lubię takie ciepłe historie narysowane tą taką lekko zaobloną kreską autora. Jedyny minus, jaki trochę mi tutaj przeszkadzał, to zbyt wiele kadrów na stronie, które czasami były dość małe. Jak momentami strona była podzielona na wiele właśnie kadrów, to niektóre fragmenty są po prostu dosyć małe i trudno przyjrzeć się detalom. Natomiast w mandze przewija się taki motyw jeszcze sterowca z napisem ochrona środowiska, do którego trudno jest mi się odnieść, bo nie sposób stwierdzić, czy to jest jakieś podprogowe wezwanie autora, czy o co tutaj dokładnie chodzi. Są też takie motywy z mangi o psie, który strzegł gwiazd, które się, można powiedzieć, powtarzają albo są do złudzenia podobne, różne pozy postaci, identyczne kompozycje scen. Mimo to manga nie sprawia wrażenia odtwórczej. Całość czyta się bardzo przyjemnie, płynnie, bez niepotrzebnego wybijania z rytmu. Dla mnie to była czysta przyjemność i takie oczyszczające doświadczenie, przypominające, jak ważni są ludzie, miłość, troska i dobroć. Że życie jest wartością skończoną, którą warto cenić każdego dnia i trzeba robić rzeczy, które sprawiają nam radość. Że trzeba doceniać otoczenie, drobne sprawy, przyrodę, szanować innych oraz że wielkie korporacje rządzą światem, ale i one kiedyś się skończą. Mangę oceniam na takie solidne 5 na 6 w takiej szkolnej nomenklaturze ocen i wszystkim bardzo serdecznie ją polecam. To jest lektura, którą warto przeczytać. Powiedziałbym, koniecznie ją sprawdźcie. I w tym filmie to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć.